Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tak zwanym problemie kolana biegacza. Termin ten oznacza ból w obrębie bocznej części kolana wywołany przez podrażnienie pasma biodrowo-piszczelowego. Pasmo biodrowe, biodrowo-piszczelowe jest to takie spore nagromadzenie tkanki łącznej, a badania pokazują nam, że w przypadku tego typu problemów najlepsze efekty e, będą dawały takie stopniowo progresowane ćwiczenia wzmacniające, czyli stopniowe wystawianie tej tkanki na obciążenia będzie zmniejszało jej uwrażliwienie. Problem kolana biegacza bardzo często pojawia się właśnie u biegaczy, jak sama nazwa wskazuje, ale też u osób, które dużo e, chodzą. E, I najczęściej będzie to spowodowane jakimś nagłym wzrostem obciążeń, czyli ktoś na przykład biegał dwa razy w tygodniu po dwa trzy kilometry i nagle stwierdza, że będzie biegał trzy razy w tygodniu, ale po pięć kilometrów. No i na tak nagły skok obciążeń ta tkanka nie jest przygotowana, no i reaguje bólem. W pierwszym ćwiczeniu będziemy chcieli sobie wzmacniać mięśnie odwodzące staw biodrowy, mięśnie pośladkowe. Z tego względu, że w te mięśnie właśnie wtapia się pasmo biodrowo-piszczelowe, a następnie biegnie w kierunku kolana. No i poprzez, poprzez wzmacnianie tych mięśni będziemy też pracowali właśnie z pasmem biodrowo-piszczelowym. Tak jak mówiliśmy wcześniej, takie wzmacnianie tej tkanki, stopniowe wystawianie jej na obciążenia będzie działało przeciwbólowo. W leżeniu na boku musimy sobie wykonać delikatną rotację miednicy do przodu i z tej pozycji będziemy sobie unosić nogę w górę i do tyłu. To nam zaangażuje zarówno mięśnie bocznej części miednicy, jak i mięsień pośladkowy wielki. Oba te mięśnie przyczepiają się do pasma biodrowo-piszczelowego. Standardowo, właściwie przy wszystkich dzisiaj ćwiczeniach, które będziemy sobie wykonywać, jako że są to ćwiczenia wzmacniające, zaczynamy sobie od e, dwóch, trzech serii po takie dziesięć piętnaście ruchów. No i po wykonaniu tego ćwiczenia powinniśmy czuć wyraźne zmęczenie w obrębie bocznej części miednicy. Ćwiczenie numer dwa będzie to ćwiczenie w pozycji stojącej. Pozycja stojąca jest dużo bardziej funkcjonalna, ponieważ z reguły aktywności, które prowokują ból bocznej części kolana, są to aktywności w staniu, w chodzeniu, w bieganiu, więc jest to dużo bardziej funkcjonalne ćwiczenie. Także jeżeli pierwsze ćwiczenie nie robi na Was wrażenia, to przejdźcie sobie od razu do ćwiczenia numer dwa. Znowu chcemy angażować boczne części miednicy, mięsień pośladkowy średni, mięsień pośladkowy wielki. Potrzebujemy tasiemki, zakładamy ją sobie nad kostki.
I bardzo istotne jest w tej pozycji wykonanie sobie pochylenia tułowia. Im niższe będzie to pochylenia tu, pochylenie tułowia do przodu, tym większe zaangażowanie mięśni bocznej części miednicy. I w tym pochyleniu będziemy sobie wykonywać chód w bok. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby nie bujać się na boki, tylko ruch wykonywany jest przez czyste odwiedzenie biodra. Robimy sobie to powoli i w tym ułożeniu pracuje nam zarówno noga, która idzie jako pierwsza, ale zdecydowanie mocniej pracuje noga, na której stoimy, tak? Ponieważ ona e, musi się zapierać, musi chronić e, przed tym ruchem do, do środka. <clears throat> Co do ilości powtórzeń, e, będziemy sobie chcieli wykonać znowu takie dwie, trzy serie. Tutaj niekoniecznie bym robił sobie to na jakąś konkretną liczbę kroków. Bardziej chodzi o to, żeby po każdej serii czuć wyraźne zmęczenie właśnie z boku miednicy, ewentualnie z promieniowaniem troszkę niżej. No jeżeli czujemy takie wyraźne zmęczenie, no to kończymy jedną serię, chwilka przerwy i potem seria numer dwa. Tak jak mówię, kluczowe pochylenie do przodu. Im niżej, tym większe zaangażowanie mięśni pośladkowych średnich. Do ostatniego ćwiczenia znowu potrzebujemy tasiemki. Dajemy ją sobie powyżej stawów kolanowych. Jest to zdecydowanie najtrudniejsze ćwiczenie z tych trzech. Ćwiczenie ma na celu poprawę takiej, poprawę takiej motoryki kolana. Chodzi o to, że bardzo często problem kolana biegacza wynika z tego, że podczas biegania, chodzenia to kolano delikatnie ucieka do środka, więc tym ćwiczeniem będziemy sobie chcieli korygować właśnie to uciekanie do środka. I wygląda to w ten sposób, że stajemy sobie na jednej nodze. Noga, którą ćwiczymy, jest to noga, na której właśnie e, stoimy, pomimo że ruch będzie wykonywany przez przeciwną. I znowu z tej pozycji ważne jest ugięcie w tułowiu z takim delikatnym przysiadem. I z tej pozycji będziemy sobie wykonywali ruch odwiedzenia w bok. I tak jak mówię, ruch jest wykonywany z tej nogi, ale zdecydowanie mocniej pracuje ta noga. No i tak jak mówię, to ćwiczenie zapobiega temu uciekaniu kolana do środka, ponieważ ta noga się zapiera i, i robi taki kontrruch w przeciwnym kierunku. Czyli stajemy na jednej nodze, pochylenie tułowia z delikatnym przysiadem, kontrolujemy cały czas naszą stabilność i odwodzimy sobie nogę przeciwną. Oczywiście możemy to ćwiczenie robić obustronnie.
Ale tak jak mówię, większe zaangażowanie jest zdecydowanie nogi, na której stoimy. Ćwiczenie bardzo trudne, więc co do ilości powtórzeń, myślę, że zacząłbym sobie tak od ośmiu powtórzeń w jednej serii i wykonywał takie dwie, trzy serie. I wraz z tym, jak będzie się poprawiać ta siła, wytrzymałość, wtedy przechodziłbym sobie do większej ilości powtórzeń, tak żeby dojść gdzieś właśnie do dwunastu do piętnastu ruchów na jedną serię.